Cześć, z tej strony Kuba z bloga amator planszówek kropka p l. Dzisiaj przedstawię Wam zasady gry Carcassonne. Zapraszam do materiału. Przygotowanie do gry Carcassonne rozpoczynamy od wyłożenia na stół toru punktacji. Następnie każdemu z graczy wręczamy meple w jego kolorze. Mamy tutaj osiem pionków małych i jeden duży. Jednego z tych małych od każdego gracza przenosimy na miejsce zero na torze punktacji. Kolejnym krokiem jest wyłożenie na środek stołu kafla startowego. Możecie go odróżnić od pozostałych ciemnym rewersem. Resztę kafelków tasujemy i tworzymy z nich stosy dobierania. Ich ilość może być dowolna. Z nich będziemy losowo dobierać kafle w czasie rozgrywki. Jeżeli posiadacie drugą edycję gry Carcassonne, możliwe, że mieliście w pudełku także mini dodatek opat. W takiej sytuacji, jeżeli chcecie z niego skorzystać, do pionków dołączacie także piona opata. To wszystko. Gra została przygotowana do rozgrywki. Zasady w Carcassonne są naprawdę bardzo proste. Każdy gracz w swoim ruchu wykonuje jedną główną akcję, którą jest zabranie losowego kafelka z widocznych wcześniej stosów i wyłożenie go na stół. W jaki sposób wykładamy płytki? Dostawiamy je tak, aby pasowały do wyłożonych już terenów. Czyli tak jak w tym wypadku miasto do miasta, droga do drogi, bądź łąka do łąki. Jest to bardzo ważne, aby nie dochodziło do niezgodności w połączeniach. Następnie, po wyłożeniu kafelka, jeżeli posiadamy w swoich zasobach robotnika, możemy go wyłożyć na wyłożony przed momentem kafelek. W tym wypadku na ten i możemy to zrobić w następujący sposób. Mepla wykładamy na miasto, drogę, bądź w pozycji leżącej na pole. To, w jaki sposób wyłożymy, będzie rzutowało na punktowanie, o którym powiem za chwileczkę. Natomiast w ten sposób zajmujemy dany obszar, który przyniesie nam punkty. Wśród płytek możecie znaleźć także takie z klasztorami. W tym wypadku naszego mepla możemy położyć na budynku, co oznacza, że stanie się on mnichem i będzie nam dawał punkty za ten konkretny budynek i otaczające go tereny.
Cześć! A ty co tu robisz? Zamiast siedzieć w mojej lodówce, to może byś tak kliknął czerwony guzik subskrypcji i dzwoneczek, żeby być na bieżąco z moimi materiałami. I za łapkę w górę też będę wdzięczny. No. To tymczasem, do zobaczenia. Punkty w Carcassonne zdobywamy za zamknięcie danych obszarów. Co to oznacza? W tym wypadku mamy drogę i teraz jest kolej żółtego gracza. Wyciągnął on taki kafelek. Po dołożeniu go na planszę zamknął drogę, co oznacza, że z dwóch stron została ona ograniczona skrzyżowaniami. Droga może również dochodzić do miasta, co także ją zamyka. W tym wypadku droga jest warta pięć punktów, ponieważ za, dro- za drogę zamkniętą otrzymujemy jeden punkt za każdy kafelek, z którego się ona składa. W przypadku miast otrzymujemy dwa punkty za każdy kafel zamkniętego miasta, a także dwa punkty za każdą tarczę znajdującą się w tym mieście. W tym wypadku, gdyby żółty postawił kafelek w to miejsce, zamknąłby miasto i otrzymał osiem punktów, sześć za tereny miasta i dwa za tą tarczę widoczną na planszy. Nieco inaczej wygląda punktowanie za klasztory. W tym wypadku punkty otrzymujemy w momencie, gdy zostanie całkowicie otoczony nasz klasztor przez inne kafelki. Dostaniemy wtedy po jednym punkcie za każdą otaczającą płytkę, a także za płytkę klasztoru, czyli łącznie dziewięć punktów. Należy wiedzieć, że za każdym razem po zdobyciu punktów, czy to za drogę, za miasto, czy za klasztor, bierzemy swojego mepla do prywatnych zasobów, a na torze punktacji zaznaczamy ilość punktów, jaką zgarnęliśmy. Co ważne, punkty otrzymujemy również, gdy dany teren zamknie nasz rywal. A co, jeżeli współdzielimy teren z rywalem? Podczas wykładania płytek i naszych mepli na planszę nie możemy dołożyć naszego pracownika w, do obszaru, który zajmuje już inny gracz. Oznacza to, że dokładając tą drogę, niebieski gracz nie będzie mógł postawić tutaj swojego pionka, ponieważ ta jest już zajęta przez żółtego robotnika. Jednak jeżeli dojdzie do takiej sytuacji, w której mamy oddzielonych graczy, a ktoś dołoży płytkę w tym miejscu, to zarówno żółty, jak i niebieski zajmują ten sam teren. W przypadku zamknięcia takiej drogi bądź miasta, jeżeli nastąpi taka sytuacja, oboje dostaną punkty. Chyba że w jakiś sposób jeden z graczy będzie miał na danym obszarze więcej swoich pionków. Tutaj do gry wchodzi wspomniany wcześniej duży mepl. On jest liczony jako dwóch. Oznacza to, że wykładając takiego pionka na dany teren, już na starcie mamy przewagę dwóch robotników. Na koniec rozgrywki punktujemy za wszystkie obszary, których nie udało nam się zamknąć podczas zabawy. W jaki sposób to robimy? Na takich zasadach jak w trakcie rozgrywki, z tym, że wszystkie miasta oraz tarcze są warte również jeden punkt. Oznacza to, że w tym wypadku niebieski otrzymałby tylko jeden punkt za kafelek, podczas gdy w trakcie rozgrywki taki kafel byłby wart dwa punkty. Pozostali gracze otrzymują odpowiednią ilość punktów za wszystkie rozpoczęte obszary. W przypadku klasztorów otrzymujemy tyle punktów, ile płytek składa się na obszar wokół klasztoru plus płytka z klasztoru. W tym miejscu chciałbym też powiedzieć o chłopach i polach, których kładziemy w sposób, leżą-, w po-, sposób leżący na płytkach. W jaki sposób oni punktują? W ich przypadku punkty otrzymujemy za wszystkie ukończone miasta przylegające do danego pola. Czym jest pole? Pole jest terenem zielonym, ograniczonym drogami i murami miast. Tu możecie zobaczyć, że pole rozciąga się przez cały środek planszy, natomiast przylegają do niego tylko dwa ukończone miasta. Każde z tych miast jest warte trzy punkty, więc niebieski gracz otrzymałby sześć punktów. Takie nieukończone miasto nie wlicza się do punktacji za pole. We wstępie wspomniałem również o mini dodatku Opat, który jest dos-, dodawany do drugiej edycji gry Carcassonne. W tym wypadku otrzymujemy dodatkową figurkę rzeczonego opata. Na jakiej zasadzie on działa? Funkcjonuje on podobnie do mnicha. Co to oznacza? Gdy wykładamy na planszę klasztor, możemy wyłożyć na niego opata. Może on stanąć także na ogrodzie. W jaki sposób punktuje? Również zgarnia punkty za wszystkie pola, które otaczają klasztor, a także za płytkę samego klasztoru bądź ogrodu. Co ważne, opata możemy zdjąć w trakcie rozgrywki. W jaki sposób? Jeżeli będziemy wykładać jakiś nowy kafelek na planszę, możemy zdecydować, że nie położymy na nim swojego robotnika. Zamiast tego zdejmiemy opata. W tej sytuacji i tak by punktował, ale jeżeli brakowałoby płytek dookoła, a wiedzielibyśmy, że nie damy rady już w tym układzie zakończyć obudowywania, to możemy zrezygnować z wykładania robotnika, wziąć opata i dostać w tym wypadku siedem punktów. We wspomnianej drugiej edycji gry Carcassonne znajduje się także mini dodatek Rzeka, który pozwala Wam zacząć rozgrywkę w trochę inny sposób. Na wstępie dobieracie z płytek dodatku płytkę źródła i płytkę jeziora. Następnie pozostałe kafle tasujecie i umieszczacie na górze stosu źródełko, a na dole jezioro. Pierwszy gracz dobiera kafel źródła i umieszcza go na stole. Następnie kolejni gracze dociągają następujące płytki i układają je tak, aby stworzyć tytułową rzekę. Gdy mają taką możliwość, wykładają swoich robotników na płytki. Musicie jednak wiedzieć, że rzeka nie może zawracać swojego nurtu. Co to oznacza? Nie można ułożyć płytki w taki sposób, aby wykonywała zwrot. Zawsze zakręt musi wychodzić w drugą stronę. Tak, układacie rzekę. Gdy rzeka zostanie ukończona, przechodzicie do dokładania pozostałych płytek już w standardowy sposób. Losujecie je ze stosów i wykładacie, umieszczając na kaflach swoich pracowników. Tak, gra się toczy aż do samego końca. Jak widzicie, zasady gry Carcassonne są naprawdę bardzo proste, a mimo to gra daje dużo zabawy. Tu na załączonym obrazku możecie zobaczyć mój insert wykonany z pianki pod panele podłogowe. Jest on daleki od ideału, a przeczytać o nim możecie w moim tekście o tym, jak nie robić insertów. Podlinkuję wam go gdzieś na dole. A tymczasem bawcie się dobrze przy Carcassonne i do zobaczenia.